Proszę Państwa, dzisiaj mamy 21 września, jest to święto służby celnej. W dniu dzisiejszym także rozpoczęło się pierwsze czytanie w Sejmie projektu poselskiego dotyczącego wprowadzenia Krajowej Administracji Skarbowej, który to projekt de facto zakłada likwidację służby celnej. My powinniśmy dzisiaj świętować, a okazuje się, że to dla nas powoli zaczyna być żałoba po służbie celnej.
Proszę powiedzieć, jakie są nastroje w ogóle wśród celników, bo zapewne rozmawiacie przecież na co dzień, nie?
Oczywiście, że tak. Nastroje są bardzo negatywne. Wręcz ludzie zaczynają się już rozglądać za innym zajęciem w życiu, bo trudno zaakceptować sytuację, kiedy funkcjonariusze pracują, wiele lat oddają to, co najlepsze dla tego państwa i są traktowani w taki sposób, że nie wiedzą, co ich będzie czekało za kilka miesięcy, czy będą mieli tą pracę, a jeśli tak, jaką i za ile. Nowa ustawa nie, propozycja, tak, nie gwarantuje nam w zasadzie nic, ani miejsc pracy, ani statusu funkcjonariusza celnego, ani dotychczasowych uposażeń.
Propozycja w zasadzie.
My apelujemy od kilku miesięcy, żeby takie gwarancje nam na piśmie dać, żeby było wiadomo, że zostaniemy w mundurze, że będziemy zarabiali nie mniej niż w chwili obecnej, że nie zostaniemy pozbawieni tej naszej pracy. No, mamy tylko obietnicę na dzień dzisiejszy, a nikt nie chce dać nam takiej gwarancji pisemnie. Strona rządowa, ministerstwo uważa, że wprowadzenie Krajowej Administracji Skarbowej uszczelni system podatkowy i zmniejszy lukę w podatku VAT. Nam trudno zaakceptować takie tłumaczenie. No, my nie widzimy tutaj pozytywnie, tak nie podchodzimy do tego jak ministerstwo, ponieważ służba celna nie prowadzi działań, które wpływają na zwiększenie tej luki podatkowej lub zmniejszenie w podatku VAT. Także jest tutaj nasze niezrozumienie dla faktu włączenia służby celnej do projektu Krajowej Administracji Skarbowej. Izba Celna w Białej Podlaskiej zatrudnia prawie 2000 funkcjonariuszy celnych. Izba Celna swoim zasięgiem obejmuje Urząd Celny w Białej Podlaskiej, Urząd Celny w Zamościu, a także Urząd Celny w Lublinie. Także ile osób pozostanie w służbie celnej, trudno powiedzieć. Na chwilę obecną z tego, co do nas dociera informacja z Warszawy, to niewielu. Powołana zostanie nowa formacja, Służba Celno-Skarbowa, W której będzie niewielu funkcjonariuszy celnych, a reszta albo pozostanie bez pracy, albo zostanie rozmundurowana.
No właśnie, mówi się też o przeniesieniach. Czy wy jesteście skłonni przenosić się w inne rejony kraju?
Panie redaktorze, to jest pytanie skomplikowane. Jak ktoś jest młody, nie ma rodziny, może rozważyć taką propozycję. Natomiast ludzie, którzy tutaj zapuścili już korzenie, mają swoje rodziny, kredyty, domy pobudowane, mieszkania kupione, no trudno im będzie taką propozycję zaakceptować, przyjąć, zwłaszcza że taka propozycja może być, może opiewać na dużo niższą kwotę niż obecnie zarabiają. To jest dramat dla regionu. My tutaj dla władz samorządowych też ten problem zgłaszaliśmy. No i jest pewne zrozumienie dla tego i władze samorządowe obiecały pomoc. Także my liczymy na tą pomoc, bo w zasadzie na chwilę obecną nie ma przepisów wykonawczych i nie wiemy, gdzie będzie Izba Krajowej Administracji Skarbowej, gdzie będą urzędy, a w zasadzie nas najbardziej interesuje, gdzie zostaną zlikwidowane urzędy, bo to jest pewne.